Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś mamy wyjątkową okazję, aby podzielić się czymś naprawdę ważnym. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak potężna może być modlitwa odmawiana w środku nocy? W ciągu kilku minut pokażę wam, jak modlitwa o trzy trzydzieści nad ranem może odmienić wasze życie. Prosimy, aby te słowa były rozprzestrzeniane na cały świat na chwałę Przenajświętszej Trójcy. Czy wiedzieliście, że trzy trzydzieści nad ranem to coś więcej niż niezwykła godzina? To specjalny czas głębokiej modlitwy i duchowej komunikacji z Bogiem. W tych pierwszych cichych godzinach, kiedy większość ludzi jeszcze śpi, zasłona między naszym światem a duchowym staje się bardzo cienka. To wtedy nasze modlitwy nabierają szczególnej mocy, a nasza bliskość z Bogiem staje się intensywniejsza jak nigdy wcześniej. trzy trzydzieści to godzina, w której możemy całkowicie oddać się komunikacji z niebem, oferować naszą miłość i oddanie oraz szukać Jego wskazówek i ochrony. Zróbcie dla nas coś małego, ale ważnego. Jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, kliknijcie teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Pozwólcie, aby inni również usłyszeli te słowa. Podzielcie się linkiem do tego wideo ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Zostawcie swoje myśli w komentarzach poniżej. Jeśli nie wiecie, co napisać, wystarczy prosty Jezu, zajmij się tym, Jezu, ufam Tobie lub niech Bóg nas chroni. Dziękuję. Pozwólcie, że opowiem wam historię mężczyzny, który przechodził bardzo trudny okres w swoim życiu. Stracił pracę, jego żona go opuściła, walczył z rozpaczą i strachem, czując się całkowicie samotny. Pewnej nocy, dokładnie o trzy trzydzieści, obudził się z silnym pragnieniem modlitwy. Wstał z łóżka, poszedł do salonu i ukląkł, aby się modlić. Podczas modlitwy poczuł obecność w pokoju i usłyszał głos mówiący: Mój synu, jestem z tobą, nie bój się, jestem tu, aby ci pomóc. Kiedy podniósł oczy, zobaczył wizję mężczyzny w białej szacie z brodą i aureolą wokół głowy. Uśmiechnął się i powiedział: Jestem ojciec Pio, przyszedłem, aby ci pomóc. Mężczyzna był przepełniony emocjami i zaczął płakać. Nigdy wcześniej nie czuł się tak w pokoju i spełniony jak w tym momencie. Od tego czasu wiedział, że nie jest sam i że ma przyjaciela w niebie, który się nim opiekuje. Pojawia się więc pytanie, kim był ojciec Pio? A ojciec Pio, znany również jako święty Pio z Pietrelciny, był włoskim kapucynem, który wyróżniał się swoją głęboką duchowością, niezwykłymi cudami i widocznymi stygmatami na swoim ciele przez wiele lat. Jego prawdziwe imię to Francesco Forgione, a urodził się w małej wiosce zwanej Pietrelcina we Włoszech. Od młodości wykazywał duże zainteresowanie życiem religijnym, wstępując do nowicjatu zakonu braci mniejszych kapucynów jako młody chłopiec. Ojciec Pio był znany ze swojej intensywnej modlitwy i umartwienia, a także z niezwykłej zdolności czytania serc ludzi, co czyniło go wyjątkowym spowiednikiem.
Ludzie z całego świata podróżowali, aby go spotkać, otrzymać duchowe porady lub uzdrowienie. Jego życie było pełne trudności i cierpień, które znosił z wielką wiarą i pokorą. Zmarł w klasztorze San Giovanni Rotondo, pozostawiając trwałe dziedzictwo jako święty Kościoła katolickiego. Jego świętość i cuda przyciągają liczne pielgrzymki do San Giovanni Rotondo, gdzie jego grób nadal jest miejscem modlitwy i refleksji dla wielu wiernych. Teraz rozumiecie, dlaczego trzy trzydzieści nad ranem ma tak głębokie duchowe znaczenie. W tej godzinie, kiedy zasłona oddzielająca nas od sfery duchowej prawie znika, możemy doświadczyć obecności Boga w sposób, który nie jest możliwy o żadnej innej porze dnia. To moment, kiedy niebo jest najbliżej nas i możemy otrzymać błogosławieństwa, które mogą odmienić nasze życie i zbliżyć nas do Boga. Jednak jak każda potężna godzina, trzy trzydzieści nad ranem, przynosi także swoje niebezpieczeństwa. To godzina, w której siły ciemności są szczególnie aktywne, próbując nas odwieść od drogi sprawiedliwości. Musimy być czujni i uważni, aby nie dać się zwieść złudzeniom i pokusom. To moment, w którym powinniśmy szczególnie modlić się o ochronę i wskazówki, a także o wstawiennictwo aniołów i świętych. Chcę teraz podzielić się z wami skuteczną praktyką duchową, którą każdy z nas może przyjąć. Każdego ranka o trzy trzydzieści, zaraz po przebudzeniu, powtarzajcie te trzy proste, ale potężne słowa. Jezu, ufam Tobie. Choć może to wydawać się proste, te słowa mają głębokie znaczenie. Wyrażają naszą ufność w miłość Boga i Jego plan dla naszego życia. Wypowiadając te słowa tak wcześnie, deklarujemy naszą wiarę i całkowite oddanie się Bogu. Uznajemy, że nie jesteśmy w stanie sami poradzić sobie ze wszystkim i potrzebujemy pomocy i wskazówek Boga w naszym życiu. Mówiąc te słowa o trzy trzydzieści, otwieramy się na miłosierdzie i miłość Boga, co pozwala nam być otwartymi na błogosławieństwa, które pragnie nam ofiarować. Jakie korzyści, korzyści możecie oczekiwać od tej praktyki? Odpowiedź różni się w zależności od osoby. Niektórzy mogą doświadczyć natychmiastowych błogosławieństw, takich jak poczucie spokoju i ciszy, czy znalezienie rozwiązań problemów, z którymi się borykają. Inni mogą nie zauważyć natychmiastowych zmian, ale z czasem mogą dostrzec zmianę w swoim nastawieniu i zachowaniu. Najważniejsze jest jednak mieć niezachwianą wiarę w miłość Boga i Jego plan dla waszego życia. Wypowiadając te słowa każdego dnia o trzy trzydzieści nad ranem, wyrażacie swoją ufność i wiarę w Boga, a także przygotowujecie się na otrzymanie błogosławieństw, które On ma dla was.
Drodzy bracia i siostry, jak możecie zauważyć, trzy trzydzieści nad ranem to nie jest zwykła pora dnia. To godzina pełna duchowej mocy i możliwości głębokiej komunikacji z Bogiem. To także moment, w którym możemy najskuteczniej otworzyć nasze serca na Jego błogosławieństwa i ochronę przed ciemnością tego świata. Zachęcam Was do włączenia praktyki duchowej modlitwy Jezu, ufam Tobie o trzy trzydzieści każdego ranka. Możecie także odmówić akt oddania się Jezusowi, który brzmi: Jezu, zajmij się tym. Oczywiście w opisie filmu znajdziecie link do tej modlitwy. Zobaczcie sami, jakie błogosławieństwa ten prosty, ale potężny akt wiary może przynieść. Niech Bóg Was błogosławi. I wreszcie, jeśli ten film przyniósł Wam wartość, prosimy o subskrypcję naszego kanału, polubienie tego filmu i podzielenie się swoimi doświadczeniami związanymi z modlitwą o trzy trzydzieści nad ranem w komentarzach poniżej. Podzielcie się także tym filmem ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło dowiedzieć się o mocy tej specjalnej godziny. Dziękujemy, że jesteście częścią naszej społeczności i że angażujecie się w rozpowszechnianie tej wiadomości. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, prosimy o kliknięcie przycisku Lubię to. To wielkie wsparcie dla nas. Jeśli chcecie podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonego tematu, nie zapomnijcie skomentować poniżej filmu. Zauważyliśmy, że większość z Was, którzy nas oglądacie, jeszcze nie subskrybowała naszego kanału. Jeśli chcecie nadal nas wspierać i nie przegapić żadnego nowe, nowego odcinka, nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrypcji i dzwoneczka obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami.